Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. I dzisiaj idziemy na wyprawę, bo, bo ostatnio mi się nudziło i stwierdziłam, że, że tak, że po prostu idziemy. E, I e, w jakim celu? E, generalnie chciałabym znaleźć jajko niuchacza. Mm, ale jak się nie uda, no to się nie uda. E, plus y, idziemy w stronę dżungli, dlatego że, no właśnie, te jajka niuchacza są w ruinach na ciepłych biomach, więc no więc po prostu zobaczymy, no postaramy się znaleźć takowe. Ja oczywiście jak zwykle będę zbierać wiele rzeczy, tylko tak, no. Plus, kolejny plus dżungli. O! A sobie wykopię, co mi tam. Kolejny plus dżungli jest taki, właściwie to muszę wykopać węgla troszkę, yy, dlatego że nie wzięłam pochodni za dużo, a mogą się przydać jednak mimo wszystko. Yy, Kolejny plus dżungli jest taki, że gdyby gdzieś była papuga, to ja wzięłam lunetę i będziemy sobie mogli na nią spojrzeć przez lunetę, bo jest taki achievement. Ja oczywiście jak zwykle wspinam się na największą górę, a pewnie jest jakieś przejście obok. Nie widzę tu żadnej papugi. Dobra. Chciałam... A! Dobra. Zacinało się, ja spadłam. Tak, zapomniałam, że, ta, że no, to nowy teren się będzie wczytywać. Ale dobra, to się zdarza każdemu. Pytanie zasadnicze jest inne, mianowicie tu jest... Gdzie tu jest szkielet? Nie wiem. Okej. Okay. Ja się rozejrzę, czy tu nie ma tej dżungli. Znaczy... Mhm. To, żebym mądrze powiedziała, tak myślałam, że to jest szkielet. Yy, chodziło mi o... Yy, o co? O papugę, ale póki co nie widzę. Yy, no najwyżej nie zrobimy tego na tym odcinku, to też jest ok. Yy, a co mnie interesuje? Hmm, nie wiem o co chodziło, ale coś takiego dziwnego wyglądało. E, dobra. My się przejdziemy tak, e, tu w tą stronę, bo tam widziałam wodę. Chyba że jestem nienormalna, ale tak mi się wydaje, że widziałam wodę. E, I no właśnie. Tylko pytanie, czy my chcemy płynąć łódką, czy sobie polecieć. Dobra, zrobimy tak. Na razie sobie polecimy tam. Ja w ogóle mam fajerwerki. A, bo myślałam, że to będzie dalej ta dżungla, ale nie ma, dobra. E, I teraz pytanie jest takie. Mm, bo my będziemy potrzebować e, chyba Lukewarm Ocean.
Czyli właśnie to, gdzie jesteśmy. Tak mi się wydaje. Dobra. To przerzucimy się na łódkę, czekajcie. Bo... Yy, bo, bo, bo tak. No. I, i co? Ja ostatnio sobie trochę pograłam. Yy, natomiast stwierdziłam, że w tym odcinku nie będę wam jeszcze pokazywać tych zmian, bo... Mm, jak tu się robi speeda? Czekajcie. Nie no, chyba jestem na speedzie. Nie wiem. Nie umiem. E, natomiast stwierdziłam, że nie będę wam tego pokazywać po prostu dlatego, że no właśnie pójdziemy sobie na wyprawę i um, finalnie obstawiam, że będę musiała to albo zrobić cały odcinek ze zmian, które zaszły w ogóle, albo, albo nie wiem co, dlatego że dość dużo rzeczy sobie porabiałam ostatnio. My sobie wskoczymy tu. Dobra, i daj mnie to. I jakaś skrzynka. O, dziękuję. Dobra. I wracamy do łódki. Dobra, i płyniemy sobie dalej powoli. Łódka jest o tyle lepsza od elytry, że właśnie um, troszkę wolniej nam się to wszystko ładuje, więc może nie będzie aż tak zacinać, bo czasem jak elytrą latamy na nagraniach, to bywa ciężko. A tak może nam się to jakoś uda. Chociaż z drugiej strony mam wrażenie, że z elytry ja lepiej widzę, mm, czy tu coś jest. W sensie w morzu, no nie? Ale, ale dobra, zobaczymy. Serio? No akurat tego to nie potrzebujemy. Tam jest ten. Mm, tu jest yy, portal. Yy, a tej, tej świątyni nie potrzebuję. Chociaż, o, tam są ruiny. Chyba że to jest drugie. Nie, to są ruiny. Zaraz podpłyniemy, zobaczymy. Dobra, czekajcie. Yy, ja tylko się tu zanurkuję. I zaraz tam polecimy. Znaczy, no popłyniemy, ale wiecie. Polecimy to było w sensie, no. You know what I mean. Mm, dobra, i lecimy sobie tu do łódeczki i zawracamy. Mam nadzieję, że tam nie będzie jakoś tuż tych guardianów, bo one czasami jak zaczną trzepać, to jest ciężko. W ogóle, właśnie, mini ośmiorniczki. To chyba, tak mi się wydaje, że to jest mini ośmiorniczka, nie widzę. No nieważne, w każdym razie jakby Minecraft w paru ostatnich aktualizacjach zróżnicował wielkości tych mobów i uważam to za mega słodkie, w sensie no bo macie teraz tak, jest jakby taka malutka ośmiorniczka, jest taka mm, średnia i uważam to za mega fajne. Dobra, czekajcie, bo my się musimy wypakować tu.
Dobra. I teraz będziemy potrzebować jeszcze tego, żeby wziąć sobie tego pędzla. I, no i spróbujemy znaleźć po prostu to, to co bym chciała i zobaczymy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A, spadaj. Masz. O, tu jest jeszcze. Teraz to mnie nie bij, bo ja tutaj wykopuję. Dobra. Tutaj większy, mniejszy, wszystkie po prostu się e, ustosunkowały. Dobra, pytanie tylko, e, jak tutaj ze środkiem. Dobra, czekajcie, może spróbuję tak delikatnie to zrobić. Um, dobra, to se zbiorę. Um, won mnie stąd! Dobra, to już chyba nic nie będzie więcej. Ja sobie tylko wypłynę zaczerpnąć powietrze. No chyba se żarty robisz ze mną w tym momencie. Chociaż on ma, on ma chyba ten trójząb jakiś... Weźcie, bo on mnie zaraz zabije. Czekajcie, uniki tutaj. A masz. I co? Puścił to? Chyba nie. Dobra, nieistotne. A, no i właśnie jedziemy. <laughs> Jedziemy. Jemy sobie dzisiaj glowberries. Mm, bo, bo why not po prostu. Dobra, czekajcie, ja to powrzucam tu. Tą mapę to sobie zostawię, bo to będzie gdzieś obok, więc y, zaraz spróbujemy ogarnąć. Dobra, czekajcie, tak zrobię. I teraz chyba oba są tutaj podejrzane. No, zasadziłam to niechcący, ale czekajcie, bo a, powietrze od tego się zrobiło. Nie wiedziałam, ale git. Jak dla mnie super. E, dobra, i, i, i co? E, jeszcze ty jesteś podejrzany. Mogłabym sobie w sumie zainstalować jakiegoś, wiecie, teksturpaka, żeby on mi lepiej pokazywał, które tu są podejrzane, które nie. Ale już tam trudno, okej. Czy tu jeszcze coś? E, to nie, to nie. Dobra, ty chodź i tu nawrzucamy. Okej, to jest chyba ogarnięte. Jeszcze sobie wezmę powietrza z tych naszych tutaj niechcąco posadzonych tych. Jakbym mogła wpłynąć to, o, dziękuję. Okej. I polecimy sobie jeszcze tu. To jest już bliżej tych guardianów, więc zaraz zobaczymy, czy oni nas tu nie zaczną lać. Ale w takich chyba nie kojarzę, żeby były piaski. Bo o, chciałam powiedzieć, że skrzynki też nie, ale właśnie znalazłam, więc troszkę by to sobie przeczyło. Ale nie kojarzę, żeby to były piaski. Jeszcze obejrzę. O, tu jest jedno. Dobra, i jeszcze coś. Ja tak sobie przylecę dookoła, ten jest.
Jak, jak jest trochę bardziej oświetlone, to to lepiej widać, bo w takich ciemnościach to czasem miewam wątpliwości. Ale jak sobie tak lecę o tak od góry i jeszcze tu jest ta lampa, która mi oświetla, to wszystko doskonale widać. Dobra, jeszcze sobie te dwa zbiję. Nie ma, nie ma, nie ma. Okej, czy to jest jeszcze w tym kompleksie jakieś coś? Jest, dobra. Yy, czy ja czegoś nie pominęłam? Nie, lecimy tu. Drugi z trójzębem, no serio? To ja to mam dopiero farta. I to jeszcze w momencie, kiedy... Gdzie on jest? Nie chcę, żeby on, żeby on mnie zarąbał tym swoim... Co ja mówiłam, że jeszcze w momencie, kiedy my już ten trójząb mamy tak naprawdę. No kurde! O, dobra. Dobra. Ten pewnie też nie wyrzucił, nie ma to najmniejszego znaczenia. Ech, dobra, ja sobie obejrzę tutaj jeszcze dookoła. Ale tu akurat... A, bieda troszkę. O! Patrzcie, mamy! Jezu, jak super. Najlepiej to by były dwa, to byśmy mieli od razu do rozmnażania. Chociaż podobno one mogą wygrzebywać swoje jajka z ziemi. Ale, ale nie wiem, nie widziałam tego nigdy, więc wolałabym na sto procent mieć dwa. Ale to znaczy, że cel naszego odcinka jest w zasadzie spełniony. Płyniemy sobie i tak dalej, ale, ale no... Mamy, mamy to. Moi drodzy, dobra, czekajcie, bo ja to muszę pozbijać, bo... Czy tu coś jeszcze będzie? Chyba niekoniecznie. Dobra, to lecimy do tych shulker boxów naszych, bo upychamy tam rzeczy i, yy, i do łódki. Dobra, chodź yy, tu. A, i jeszcze te mapy mieliśmy ogarnąć. Dobra, czekajcie, zaraz je weźmiemy. Yy, dobra, stop. Tylko pytanie, czy to nie jest ta sama mapa? osiemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt sześć. Dobra, nie jest ta sama. E, lecimy. Chodź. Dobra. I teraz, gdzie my jesteśmy? Tu, czyli płyniemy na północ.
Zachód. Dobrze, to zachód, okej. Tylko, mhm, dobra. Tu coś jeszcze jest. Się świeci. Tylko pytanie, co to jest, bo jak to jest jaskinia, to niekoniecznie. Nie, to chyba są, chyba jest tylko jaskinia. Tak mi się wydaje. No w ciemności to lepiej widać, powiem wam. Czekajcie, zobaczymy na mapę. Gdzie ja powędrowałam? A, dobra. Teraz na północ. Tam jest północ. A, to może będzie po prostu ta wyspa tu. Zaraz zobaczymy. Oj, tam nam się coś jeszcze świeci. O ile to nie świątynia, to może... Może ruiny. Patrzcie. W ogóle jest mała dżung- dżungielka. A, tylko teraz będą moby, tu jest noc. Patrzcie, ile tu żółwi, Boże, dobra, no to inaczej zrobimy. E, tą mapę, e, obie mapy zasadniczo, zaraz ogarniemy, tylko e, z nadzieją, że może będzie dzień, to ja sobie jeszcze pozwiedzam tu ruinki. Dobra, czekajcie, ja tu jem. To jest pora na posiłek. A jeszcze jeden się pojawił mi przed twarzą. Zapraszam wszystkich, proszę. Autografy rozdajemy tutaj. O, już widzę, że ten się znalazł. A, tylko co ja go łukiem będę. Jasne, jasne. Dobra, czekajcie. Ja go tak wezmę stąd. O, dobra. O, chyba... Patrzcie, mamy trójząb. Szybko, łatwo. W ogóle. Dobra, lecimy tak. Wygincie wszyscy mi stąd, bo jesteście zbędni. Dobra. A tu jeszcze następny. Dobra, won. Nie interesujecie mnie w żadnym stopniu. Gdzie ty jesteś tu? Okej, i e, mnie interesują te piaski wszystkie. Dobra, czekajcie. Proszę bardzo. Serio? Ja tutaj jestem zajęta robotą, a ty mnie lejesz? Dobra, e, czy tu jeszcze coś jest? Teraz to mnie tlembi, nie? Ale chcę zobaczyć, czy tu coś jeszcze jest. Chyba, chyba... O, tu coś jeszcze. Z tego. Dobra, to chyba dookoła nie ma. No chodź. Chodźcie, chodźcie. Mm. To by jakoś tak słabo biło, nie wiem. Mm, dobra, wchodzimy tu teraz. Tu coś jest. O, mhm, tak, ja sobie powystrzelam fajerwerki, bo jeszcze nie umiem scrollować w tej grze. Po tylu latach. Dobra, dobra. Tu nie, tu nie, tu nie. Tu.
Pora na jedzenie. Teraz ja tu sobie stanę i ty won. I ty chodź tu. Pytanie, czy jeszcze mam miejsce, żeby to zbierać wszystko? Aha, no właśnie, tak myślałam. E, to daj mi to, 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 zaraz wrzucimy, ok. Tak, hopsa, daj mi to. To wszystko teoretycznie niby się nie przydaje, nie? Ale ja to potem używam w takich celach, e, jakimi jest e, na przykład te motyki używam do przepalania, te wszystkie drewniane jakieś rzeczy, które znajdujemy. E, I no w sensie mogę się obejść bez tego, bo tak naprawdę no to no co, no nie mam innych środków przepalających, no błagam, ale, ale jakoś tak nie lubię marnować, nie lubię wyrzucać po prostu, więc jakoś sobie zużywam. Wszystkie złote rzeczy, które są nam niepotrzebne, to po prostu przerabiam na te, na samorodki. No finalnie jakby jeden samorodek z jednej rzeczy, no to, to nie jest jakaś fortuna, prawda, ale, ale zawsze coś, no nie? Mm, tak, no to tak w sumie mogłabym... Mm, nie mam miejsca znowu. Dajcie mi jakiegoś nowego tego shulkera. Mhm. E, dobra. E, co ja mogę powiedzieć? A, e, co ja ostatnio właśnie robiłam. E, więc co ja robiłam? E, no, tam przepalałam glinę, kończyłam korytarze. Mm, tam wiecie, e, wszystkie te. Plus też e, przerobiłam właśnie trochę naszą tą, e, nie, jak ona się nazywa? E, mm, mm, posiadłość. W sensie, no dobra, nie przerobiłam jej tak naprawdę. Jedyne co, to, że, yy, że wzięłam, zrobiłam tam pod spodem kopalnię, dlatego że, dlaczego tu nie ma żadnej skrzynki, ani piasków, ani nic, jakaś bieda. Mm. Dlatego, że stwierdziłam, że to są tyle odległe tereny od naszych, że e, może nam się tam... Jaka malutka! Nie mogę! A to jest kijanka w ogóle? Wait. Kim ty jesteś? Tak, a, no właśnie, tak myślałam, że albo pufferfish, albo kijanka, bo nigdy nie widziałam kijanki w tej grze, dlatego... Um, no jakby, no cóż, e, dobra, tam nas... Nie, e, bo my zaczęliśmy od dupy strony. A tu byłam? A, byłam tu. E, zaczęliśmy od dupy strony, ale to dobrze, bo będę miała jakby... Tam już mam ogarnięte i teraz jeszcze tylko tu, dobra. E, to jest to. No, tu, mhm. Chodź ty do mnie i teraz... Y, ty chodź tu. I pytanie tylko, które są podejrzane. Ten jest podejrzany.
Ciekawe, czy jest jakiś enchantment tego pędzla, żeby on szybciej to robił? Bo w sumie nie wiem. Dobra, tu jest ogarnięte z tego co widzę. Jeszcze się przelecę dookoła. Tu są dwa, to widzę. To jest ogarnięte. Dobra, ja się stanę na tym i to zrobię. To będzie dla mnie lepiej. Dobra, to jest chyba ogarnięte. To teraz tak. O, cześć żółwiu. E, my lecimy do, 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 do tej wyspy z, z mapą, tylko która to była osiemdziesiąt sześć. Zaczęłam od tej najmniejszej i to dobrze dla mnie, bo mm, przecież nie wysiadałam. W tamtą stronę? Tak, bardzo w tamtą. I, i zaraz sobie powykupujemy wszelkie skarby. Zaraz zobaczymy, gdzie te inne mapy prowadzą. Aha. Morze ona mnie prowadzi, super. Dawaj tą łódkę i teraz tak, bo ja się nie pomieszczę z tym wszystkim. Daj mi to. A no dobra, już tu schowam, co za różnica w zasadzie. O! Zdobyliśmy drugie. Nawet nie zauważyłam, wiecie? Jak wykopywałam, pewnie wy widzieliście, ale ja to jak zwykle ślepa. Ale to dobrze, dobrze. Taki był plan i teraz czekajcie, bo mnie tu gdzieś. Aha. Tu. Dobra, weź mi to przerzucam. No, chciałam powiedzieć, żeby mi przy... O, ale wiem, gdzie jest ten skarb, bo jak jest taki wystający klocek, znaczy, że jest pod nim. Tak, to jest moja metoda, że jeśli właśnie macie ten taki, który się wam zrobi, to chowamy. Ten taki skarb, który się wam zrobi pod wodą, to najprawdopodobniej jest to właśnie taki wystający klocek. Dobra, ten jest ogarnięty też, bo to jest to samo. To, to też jest to samo. To, to też jest to samo. Dobra, to czekajcie, wyrzućmy tę mapę. Dobra, i, i pójdziemy jeszcze tutaj do tej dżungielki malutkiej, zobaczyć, czy coś z tego wyniknie. Zwalona kłoda, to już ewidentnie nowe tereny, bo to jest y, nowość. Jakaś papuga, hello. No bieda, bieda. Ale dobra, my sobie popłyniemy dalej tam. No tu jeszcze ruiny? No dobra, no nie powiem nie. Następny ten jełop. Jesus.
Nawet dwóch, tylko jeden ma wędkę, na szczęście nie trójząb. Jak on mnie rąbie tym trójzębem? Boże, przecież ja mam neterytową zbroję, a ten po prostu... Jego to nic nie interesuje. Znaczy ja widzę, że on ma jakiś enchant, ale... Dlaczego nie może w tego drugiego walnąć? Ej, a on ma ten zawracający. A nie, mógł go jednak walnąć. Dobra, my w ogóle ten nasz trójząb musimy sobie po, poogarniać i ładnie mu tam zenchantować wszystko, ale to na następny raz. Teraz sobie tu powydobywamy. Kolejne jajo! Jednak się opłacało tu wejść. Zawsze im więcej, tym lepiej, bo ja pewnie znając życie coś jeszcze zepsuję dziesięć razy, więc no taki backup się przyda, nie? O, patrzcie, mamy nawet świątynię. O, i jest papuga. E, papuga, papuga, to robimy tak hopsa, hopsa. I daj mi je to. Gdzie ta papuga? Proszę bardzo. Mamy kolejny achievement i pytanie tylko, czy my mamy gdzieś te patyki, bo jak nie, to ja bym sobie tak grzecznie pożyczyła stąd. Nie to, tylko to. Hello, patyki? Nie? Dobra, to dajcie mi tak. Ja to sobie przerobię. Hopsa, hopsa. Dobra. I idziemy tam do środka. Papuga, papuga. Ja bym mm, też pewnie chciała rozmnożyć papugę oraz nawet ją mm, oswoić. Aczkolwiek oswojoną papugę to my chyba mamy w tej naszej pierwszej dżungli. Ach, nie, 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 ja nie chcę się z wami bawić. Ja chciałam tu tylko wejść. O, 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 dziękuję. Czy ja mogę sobie to przerzucić do nowa? Dobra. Dzięki. Dzięki, dzięki. Mm, no, ja sobie to oświetlę, tu nic nie ma, nie? No właśnie, nigdy tu nic nie było, teraz też nic nie ma. Łazimy i zobaczymy tylko, czy tu nie ma żadnego mistrza zbroi. Nie ma, dobra. Gdzie tu są te? Tam? Tam, dobra. Dobra. I, i, i. I drugie tu. Okej. I teraz tak, to sobie zbiorę, bo dispensery zawsze się mogą potem przydać. A, kiedy? Jak to ja to odkładam? A, bo tu jest jeszcze ta.
Nie wiem, czy to zawsze była nitka, ale dobra, nieważne. Yy, co tu mamy? O! Yy, super, to jeszcze mamy nowy ten. To się świetnie składa, a, a, a tu jeszcze chciałam być tam. Bo, bo te tripwire hooki potem mogą się przydać do jakichś... Dobra.
No,
A jak zrobię tą... A, bo to gdzie się to przejście pojawia tak w ogóle? Tu? Raz w życiu bym chciała to zrobić, nie rozwalając wszystko dookoła i nie umiem.
no, że
Tu się piston przesunął. I tu się piston przesunął. A jak kliknę w to, to się przesunął, a to, to się nie przesunął.
no.
Dobra, to kliknę jedną. Kliknę dwie. Zostaw mnie, zombie, ja tutaj rozkminiam. Ja to rozkminię. Czekajcie, yy, zrobimy tak. Nie przeszkadzaj mi tu, ja się tu uczę mechanizmu. To co nie wiem... Bo jak ten mi odpala oba te... A, nie, nie wiem. Czekajcie. Jakby to musiało być? To musiało być... Jak to zamknę oba. Won! Mówię. One mnie jeszcze wszystkie podpalają. Dobra. Tu jest... Aha! Aha! Czyli... Nie. A jak zabiorę... Tak i tak. O, to tu jest wejście. Czyli to tak powinno być ok. No dobra, no nieważne. Co dostaliśmy? Jakieś tam pierdoły. Nieważne, piston się może przydać. Mm. I tak, i czy ja coś chciałam jeszcze na tym odcinku zrobić? Nie, w sumie wszystko zaliczyliśmy. Dobra, to ja mam nadzieję, że podobał mi się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję, a na dzisiaj to będzie na tyle. Ja jeszcze sobie pozwiedzam, no i jak coś znajdę ciekawego, to wam po prostu pokażę w przyszłym odcinku. A na dzisiaj to będzie na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!